Cześć, słuchajcie, dzisiaj pierwszy film, na którym rozpakowywuję paczkę. Pierwszy mój, mój taki film, słuchajcie, tutaj jest logo Vibram, czyli to będą podeszwy Vibrama. To akurat nie kupiłem z hurtowni w Hiszpanii, bo ona ma też Andesa, produkty hiszpańskie, bardzo dobrej jakości i Vibrama. Jeszcze się przymierzam do innej hurtowni we Włoszech, ale na razie jakoś nie było okazji. I bardzo jestem zaskoczony, ponieważ zamawiałem to szesnastego lipca i dzisiaj jest dwudziestego piątego lipca i paczka przyszła, dotarła. W tej małej paczce jest czterysta dziewięćdziesiąt dwa euro materiału netto, więc jest, jest tutaj dużo, duża kwota, jak, jak na taką małą paczkę. I słuchajcie, zobaczymy, co tutaj jest. O, a więc tak, mamy tutaj TSAVO. To jest taka podobna podeszwa do Foury, ale trochę z innym bieżnikiem. Ja muszę sobie poznaczyć wszystko, ponieważ z różnych hurtowni zamawiam materiały, więc sobie wszystko będę tutaj znaczył za chwileczkę. Mam specjalny pisak do podeszw i tutaj to jest chyba Teton, tak, Vibram Teton. Fajna podeszwa. Też sobie to zaraz będę musiał oznaczyć. Dobrze, tutaj to samo, to samo. Widzicie, żeby mieć trochę wyboru w tych materiałów, to trzeba bardzo dużo tego zamawiać. Tutaj różne rozmiarki. O, jest, dokopałem się wreszcie do, do czegoś fajnego. Teraz coś, czego jeszcze nie ma tutaj oficjalnie w sprzedaży w Polsce, ale bardzo jestem zaskoczony, jeszcze raz powiem, tą szybką wysyłką. <laughs> I tutaj Vibram Friedrich. Taka fajna guma. O, widzę, że jest fajna, mięsista. I to jest y, z mieszanki gum y, X S, X S City, czyli taka guma specjalna na chodniki, asfalt do miejskiego chodzenia. Jest przystosowana, żeby była odporna na takie właśnie użytkowanie miejskie. Oczywiście też czarna, mały rozmiar i tutaj duży rozmiar. Dlaczego kupiłem dwa rozmiary? Ponieważ tutaj jest zagęszczony splot, tutaj i przy małych butach, przy małych rozmiarach, no trzeba dać mały. Nie ma, nie ma tutaj co liczyć, że to jest rozmiar uniwersalny, jakiś duży. I co tutaj jeszcze mam?
A sobie jeszcze chyba dobrałem podejściówki, rozmiar duży i Andes, Andes Atlas. Bardzo dobra guma do, do butów sportowych, do butów miejskich. Też bardzo mięsista z technologii Aqua Grip, czyli jest fajnie, fajnie się przy, przyczepna jest na mokrej nawierzchni, na asfalcie, na chodnikach też da radę. I oprócz tego tutaj jeszcze jest Zegama zielona, to już tak sobie dobrałem, więc ja jestem zadowolony. I a jeszcze tak, jeszcze jakieś nakładeczki na, e, do rozciągarek, bo to są plastikowe i się mogą się, e, mogą się tutaj zużywać. Tak więc ja sobie z powrotem zaraz wszystko do kartonu e, pakuję. Muszę to opisać, że to jest z, z Hiszpanii przywiezione, żebym wiedział skąd, jaki materiał mam. No i co? I czekamy, aż się, może ktoś chętny jest do swoich butów taki Vibram założyć, albo takiego Tetona, fajny trekking, albo Andes. Ktoś chętny, to piszcie w komentarzach, wysyłajcie zdjęcia, zobaczymy, może coś z tego materiału ktoś się skusi na jakąś naprawę. Pozdrawiam, cześć!